Kurde, nie zdążyłem wam nagrać klocka, bo przy wstawaniu się samo spuszcza fotokamera. No i nic. Okej, umyjemy sobie tylko rączki. Muszę was... Dobra, zostawię was z myciem rączek. <laughs> Gdzie jest? No. Gdzie jest papier? Nie ma papieru, jest suszarka. Nie suszę, bo zarazki. Kurde się trochę lepiej spłukać. O, bez same wyschła. O. Dobra, lecimy dalej. Trochę mokre ręce, ale zaraz wyschną. Co jeszcze? Zobaczymy jeszcze na ten. Zobaczymy na samochodowe rzeczy od razu. Tu chyba są. Przykładowo jakieś haki przykładowo. Tu jest tak, że można sobie samemu założyć haka, tylko bez chyba elektryki, to nawet nie trzeba to zgłaszać, albo trzeba, już nawet nie wiem. Ale wiem, że zakładają na przykład hak bez elektryki, taki na przykład na rower, nie? Albo normalny taki hak cały, co można do ciągnięcia aut. Okej, dobra, co jakieś pasy? Co tu mamy? No mamy więcej rzeczy, nie? Jakieś gumy, kable do prostowniczków, do odkręcania filtrów, jakieś przewodziki, pierdółki, pompki, szpachle, chyba żaróweczki. Tu jest więcej tych żaróweczek. Nie, to filtry, ok. Filtry. I co tam dalej? O, już prawie ręka wyschła. Przykładowo olej. 8 dolarów za galon. Czekaj, dobrze mówię, za galon. Za 944 ml. To jest za jedną kwartę. To prawie litra, nie? Prawie litra 8 dolarów. Tu jest 4,7 litra 22 dolary. Tylko to jakiś nieznany, ale co?
No ale tam macie mobil, nie? Mobil jest dosyć znany wszędzie, nie? No to mobil kosztuje ósemkę, ten kosztuje na przykład szóstkę, a duże opakowanie 20. Czyli mobil kosztuje ósemkę, to duże opakowanie będzie kosztowało 30, nie? Proste. Ceny są jakie są. Tu jeszcze pierdółki. To jest fajne, jak złapiecie kapcia, można sobie naprawić. O, to chyba tutaj kupowałem do tego. Kurde, właśnie ostatnio przepłaciłem w Walmarcie. To kosztuje 8 baków, a w Walmarcie kosztuje 12. Takie to życie. To jest fajny płyn, wlewacie sobie do kółek i jak złapiecie jakiegoś gwoździa, to wam szybko nie ucieknie. Pewnie w Polsce też to jest. A tu jest taki za 12. A ja kupiłem mały za 12. O, albo duży za 30. Pięknie. Menards to jest taki chyba najtańszy sklep z tych wszystkich Home Depot, Lowe's i jakieś pierdoły inne. To Menards jest raczej tańszy. O, tu jakieś koła na kierownicę, jak ktoś lubi. 8 baków, cygi masz. Chcesz skórkę, masz za 15. I to taka, nie, myślałem, że czerwone wstawki jakieś tuningowe. O, drewniana dycha, nie? Imitacja gumowej. Jakieś pierdółki do telefonów. I co? Zapaszki z dupy i paszki. Kalkulatory. Kalkulator 34 dychy, ale to są jakieś małe, do kładów albo czegoś takiego. A duży kalkulator ile kosztuje? Stówkę. Tylko to jakaś taka firma, w sumie nie wiem, nie znam się. No ale mniej więcej tyle to kosztuje. 120 akumulator, duży 180, 200. 150 trzeba dać za taki lepszy jakiś. 130. Opony. Ciekawe, czy by do hulajnogi były takie. 13, trzynastki. Kurde, ciekawe, czy są tu dziesiątki. Trzynastki. 24, to już całe koło jest. Okej. Bańki na paliwo. Tu są co jeszcze? Jakieś pierdółki, pomierniki do sprawdzania. Haczki, wózeczki do wożenia. O, wieszaczki na rowerki.
Dobra, przejdziemy jeszcze tutaj. Takie różne skrzynki do przeprowadzek. Ktoś się przeprowadza albo ktoś sobie chce posegregować rzeczy. Tu są do klozetów. Tu jakieś opakowanka. 12 baków. No takie ceny są, nie? Sobie zobaczcie. Taka paczka. Mówię, jak za szybko, to ktoś sobie to zatrzyma, spauzuje i zobaczy cenę. Dobra, przelecę wam tutaj do końca, jeszcze pokażę. Taka skrzynka, tylko co? Te skrzynki trochę śmierdzą, nie? Te białe nie śmierdzą, a te ciemne śmierdzą, ten plastik. Jakby ktoś chciał coś takiego kupić do domu, to białe. Te czarne raczej do garażu. Okej, co tu jeszcze jest? Takie pierdółki, jakieś kosze na bieliznę, 6 dolarów, 4 dolary, 6 dolarów. Takie nawet grubsze. 10 dolarów. No i co? Jeszcze haczyki jakieś na ubrania. I tu też są. Czyli co to jest? Tu już są pocięte. Tu macie rozmiary. 11 3 czwarte na 9, 9, znaczy kosztuje dyszkę takie coś.
Start by marking the wall and the location your closet will be placed. Mark the location of the first upright, then measure the length of your shelves to determine the location of the second upright.
16 dolarów rurka. Kurde, ja przepłaciłem ostatnio, kupowałem chyba po 4 dychy coś. A, no nic. Czasami trzeba przypłacić. Tak to wygląda. No dobra, jeszcze to zobaczymy. Tu są jeszcze jakieś płyty. Ciekawe, ile taka płyta. 32 płyta kosztuje. O, drogo. 17, 14. Tu macie ceny, tu macie rozmiar. A, czekaj, 15 3 czwarte na 8, ale rozmiar to jest 3 czwarte. Gdzieś tu też pewnie piszę. Dobra, piszę, nie piszę. Tu jest dosyć ciekawy kolor. No i co? Dużo tu rzeczy jest. Wszystko jest do domu, jakieś kosiareczki. Czy to nie kosiarki? Kosiarki, nie? Przykładowo, taka kosiara 400.
3,5 stówy. Tu jakieś ręczne, spalinowe, 200, 150. To mówię, tak w Polsce by się dali 150 za kosiarę, nie? Tylko to są jakieś firmy, nie znam się na tym. Black Decker to na pewno jest lipa. Nie wiem, co to jest, to też pewnie jakaś lipa. Chociaż chyba trochę lepsze, bo Black Decker kosztuje 120. A nie, tu nie ma Black Deckera, to jest cena z tego. A nieważne. Jakieś lineczki. Tu jeszcze jakiś pewnie olej czy coś do tych pił. Łańcuchy. Ostrzarki do piłek. I tutaj kreszery, czyli myjeczki. To jest chyba jakiś agregat jeszcze prądotwórczy. Raczej tak. Ile coś takiego kosztuje? Nikt tego nie wie. Nie ma cen, albo gdzieś może są ceny, ja nie widzę. O, 5 stówek mniej więcej, 7 stówek, 1000, 1100. Tu od 4 stówek, ale to są co? To są już kreszery, nie? No to 2,5 stówy kreszer taki. A taki spalinowy 3,5 stówy spalinowy. Myślę, że niedużo. Ktoś ma garaż. Znaczy w sumie jak ma garaż, to ma prąd, to mu nie trzeba spalinowego. Czy trzeba? Nie wiem. No i co? Okej, na tym kończymy ten odcineczek. Dajcie suba, łapeczkę i będziemy kręcić dalej. Jak Was coś interesuje szczególnego, jakiś sklepik, dajcie znać, zrobimy film. Dzięki, pozdro, nara.